Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Początki. Jak mam zacząć? Co mam tam wpisać? Gdzie to dodać? Zacznij od pustej kartki. Potem pracuj normalnie i zacznij obserwować. Szukasz czegoś? Zapisz to pytanie. Znalazłeś odpowiedź? Zapisz ją. Zapisz ją tam, gdzie uważasz za słuszne. A potem, gdy jeszcze raz poszukasz tego i nie znajdziesz tego, tam gdzie oczekiwałeś, że jest, przełóż te dane w to miejsce, nie kopiuj, nie duplikuj informacji. Lekcja z dzisiaj. Krok po kroku w odpowiedzi na potrzeby zarządzaj. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!